Dzień dobry widzowie, witajcie na odcinku z wbijania Fanga na 25 rank. Mam nadzieję, że się uda to w tej rundzie. Musiałbym zająć pierwsze miejsce, żeby to wbić, więc lecimy. No, przeciwnicy nie są źli ani słabi. Są tacy w miarę w miarę. Przeciwko mnie jest Fang. Ja szczerze Fangiem nie mam aima. Nie umiem Fangiem zbytnio grać. Ja, no oczywiście, że ja Fangiem nie umiem grać, dlatego że Fang to nie jest mój zadymiarz. Musiałem zrobić chwilę, bo coś się wydarzyło. Dobra. Mam nadzieję, że się uda tak czy tak wygrać przez to, że mnie chwilę nie było. No, lecimy. Już 4 kile. No serio, dostałem cios. Nie mam aima tym Fangiem. Jezu, te piperki mnie zabierają cały czas kile, mnie to wkurza. Dobra, mamy jeden kill. Jeszcze 5. Żeby wygrać całą rundę. Jeszcze 5 widzowie, jeszcze tylko 5. Ult sobie zmarnowałem trochę. Tak, żeby chociaż nie minus nie wyjść. Co ja zrobiłem teraz? Widzowie, to jest. To było mocne. Kurde! Sam się podłożyłem pod tym. Musimy jeszcze zagrać jedną rundę, widzimy się za chwilę. Jesteśmy w kolejnej rundzie. No i wiem, widzowie, że widzicie, że mam zły Star Power. Bo przypadkowo kupiłem sobie zły Star Power. Bo nie wiedziałem, który jest dobry. A jak to ja? Kurde. Swoim wrogom zostało 4 kile. Pewnie zrobię znowu to samo co w tamtej rundzie, że chwilę zrobię wszystkie kije. 6 kij. Jezu, jakie aim ma. Jezu, <laughs> 300 HP, serio? A Boże, Boże, Boże. Gra tym Fangiem nie należy do łatwych. Może dlatego, że ja raszuję, jak mam 2 HP. Na low jestem. Dobra, 2 kile.
No nie, nie użyję ulta. Mam teraz będę miał ulta. Więc dobra, lecimy. Double kill. Ten czas nią trafił. Kogoś w ogóle trafił. O. O, jak mi Piperka przemyciła killa przed ścianą, dobra. Wiecie co? No i mamy 25 rank na Fangu. Kolejny zadymiarz wbija na kolekcję 25 rank. Więc to na tyle, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!